Czekaj! Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy w biedzie. No tutaj musimy wyciągnąć jedzenie kazu... To za... Kazumo. Kazuwo.
No tak.
<laughs>
Jest.
No patrz, mamy tu jedzenie, ale takie spleśniałe. Oby tu przyjechał jakiś bogacz i się spełniło moje marzenie. O, może coś w śmietnikach będzie. Puste, no nie, dzisiaj dzień śmieci. Dobra. Może tą starą kanapkę. Jakie ohydne. Nie no. Co ty znalazłeś?
O, patrz, co znalazłem. Taką fajną półkę.
A jest druga czapka?
No, a chyba jest tam.
Co to za bogacz? Proszę pana, możemy. Halo, proszę pana.
Jak?
Tak? <gasps> Dzięki! To pojedźmy do twojego domu. Jejku, limuzynę ma. Dobra, wsiadam. Oh my god, pierwszy ja raz jadę w takiej limuzynie. Jeszcze niebieska to mój ulubiony kolor. No nie, do McDonalda ja nie chcę. Dobra, chodź. A jak ty się nazywasz, tata? Halo. On chyba nie umie. Po? O, po! Tato, a pojedziemy do domu i, i pokażesz nam twoje, i pokażesz nam ubrania. Jej! No to chodź, jedziemy. Czekaj, czekaj, czy to jest twój dom? Czekaj, czy... Czekaj, bo mi odbija chyba. Jestem laska, laska, czaska bez podpaska. Jestem laska, laska, laska bez podpaska. <gasps> O, to Sigma! Wow, dwa samochody nawet. Kazumo!
No, co tam?
Chodź zobaczyć, jaki mamy dom.
O, czekaj, bo robię sobie ciuszki nowe.
Ja idę z pociuszki. Hmm, gdzie tu są ciuszki? Chyba w kibelku. A nie, to raczej nie. Hmm. Przebierę się.
Jo, jak fajne ciuszki. Oh my god. Jeszcze taką misi pandę znalazłem. Cześć, tato. Loda? Ja nie chcę loda, no ale dobra. Ja mam swój chlebek ze śmietnika. Ale już go mogę wywalić. A tfu! A ten lód to już chyba z... O. Mm, ale pyszny.
Nie jesteś.
Chodź.
Chodź. Patrz, jakie fajne kciuszki się przybrałem.
Gdzie? Gdzie ty jesteś? Ja jestem koło basenu. Czekaj, czy tu się da kliknąć? Jak to się klika? Ja pierwszy raz coś takiego klikam. O! Nic nie zadziała. Wow! Pierwszy raz widzę basen w życiu. Jeszcze niebieska podłoga to mój ulubiony kolor. Ja nie chcę kanapki. Czy my mamy iść do szkoły? Proszę, ja chcę iść do szkoły. Ja się nigdy nie uczyłem. Ja nie chcę babeczki. <gasps> Pójdziemy do szkoły. Ciekawe, czy fajnie. Wezmę sobie.
Jest bardzo fajnie. Tam się nauczymy różnych rzeczy.
Tak. Patrz, jaki mam plecaczek.
Mm, też sobie przybiorę jakiś fajny plecak.
Trochę mały, ale takie znalazłem. O nie, co tu robi haker? Team Cool Kid. Aha, jakiś bambiczek tu przyszedł. Dobra, niestety bambiczku. Dobra, nie odba... Nie zbanuję cię. Dobra, pójdę po swoje auto. A które to moje auto? Które to moje auto? Halo?
Dobra, dobra, jestem waszym tatem.
Dwa. Oto?
No, macie dwa. Dobra, macie jedno to jest twoje, a drugie to jest twojego, twojego przyjaciela.
Bracie, Kazumo. Czemu tu jest jakiś cool...
Poczekaj. No, to tam, tylko mam chyba z milion plecaków, który muszę przetestować i mam chyba jeden odpowiednik dla mnie. Poczekajcie, pójdę sobie do maka coś sobie zjeść. Okej? Poczekajcie.
No nie no, muszę zbanować tego Cool Kida. Napisz do niego, żeby uciekał.
No to jest za cool kid.
Uciekaj. Nie wiem, jakiś bambiczek. Może sobie zmienię ten plecaczek.
Jaja sobie zrobię chyba.
Hmm. Może... Może, może... Nie, no tylko czerwony.
Jest głębokie i szerokie.
Hmm.
O Jezu, transformacja! Zamieniłem się w tą...
No czekaj. Jejku!
Taka sprawa.
<laughs>
No lecę do szkoły.
Czekaj na mnie. Och.
To już tam pójdę, zobaczę, jak tam się, coś robi.
Ja też nie wiem, co się robi. Nie. Trochę wolne te samochody, ale przynajmniej coś. Przynajmniej mamy samochód. Jakoś tym kieruję.
No.
<clears throat> Co ty tak szybko jedziesz, bracie?
A nie wiem, bo to są bardzo szybkie auta.
Ja dostałem wolne, bo niestety mam...
Halo, Kazumo. Kazumo. No, co tam, proszę pana?
Yy, właśnie matematyki.
Siedem razy.
Siedem... Ja wiem ile! Ja wiem, no czemu się nie da kliknąć? Aha, czekajcie. Hmm. Równa się to! O nie.
Ja idę do toalety, proszę pana.
Równa się to!
I dzisiaj y, y, jest temat daj suba i lajka.
Nie. Daj suba! Ja chcę suba!
I like. Bo to jest najważniejsza część. Musicie zostawić łapkę w górę.
Uciekam od ciebie! Kazuwo! Kazuwo, gdzie ty jesteś?
Ale co? Chcecie przerwę?
Czemu ty jesteś w damskim kiblu?
To jest męski.
O,
Nie, to jest damski.
Ciku.
Tu jest męski.
nie, nie.
Czemu pół wystaje poza ścianę?
O!
Tu jest męski.
O!
Tu jest.
Oj! Oj!
O, się nie dziw.
Oj! Ja lubię daję.
Dobra, ej, Kazuwo, uciekamy z tej szkoły?
No dobra.
No to szybko, tylko cicho. E, my idziemy do toalety.
Okej.
Szybko, weź swój samochód.
Okej.
Ej, ja teraz mogę szybciej jechać. Szybko uciekaj! Szympanzini bananini.
O Jezusie.
Szybko.
Czym? No.
Uciekaj!
Halo, Kazumo.
Szybko.
Kazumo. Jedźcie do domu, okej?
Nie, odjeżdżamy do Magha.
Ła! O, zginąłem, zginąłem.
Szybko. Mm, Kazumo, co ci jest?
Zginąłem.
Czemu ty siedzisz w aucie, Kazuwo?
Ja zginąłem.
Dobra, chodź szybko, siadaj do mojego auta i odjeżdżamy. Szybko, bo tata z pasem jest. Czemu tu... No nie, gdzie ty uciekłeś?
Kazumo zginął.
Nie.
Co?
Kazumo zginął.
Czemu?
Widzowie. Nie. Kazuwo.
Co się stało?
Kazuwo zginął.
Gdzie jesteście?
Już nie ma go na tym świecie.
A wy jesteście na pogrzebie?
Nie, po prostu nie ma go. Dobra, ja tak robię. Jestem laska, laska, czaska bez podpaska. Wow! Bam, szakalaka. Dobra, a my widzowie to kończymy i co pomówimy? Daj suba i like.
Że, aby y, ten y, Kazumo zmartwychwstał.
Tak. I żebym miał dużo subów. Dobra, i tak, ja tak robię. Jestem laska, laska bez podczaska. Jestem laska, laska, czaska bez podpaska. Czaska.
Dobra, widzowie, to my kończymy.
Dobra, wy, my kończymy, no to na razie.